Księga Izajasza, rozdział siedemnasty. Wypowiedź prorocka o Damaszku. Oto Damaszek przestanie być miastem i stanie się rumowiskiem. Opuszczone miasta Aroeru staną się pastwiskiem dla trzód. Tam się pokładą i nikt ich nie spłoszy. Przestanie istnieć twierdza Efraima i królowanie w Damaszku, a zresztą Aramu będzie jak z chwałą Izraelitów, wyrocznia Pana zastępów. W tym dniu zmaleje chwała Jakuba, zniknie otyłość jego ciała. I będzie tak jak w czasie zgarniania łodyg przez żniwiarza, gdy jego ramię odcina kłosy w dolinie Refaim. Pozostaną tylko nieliczni, tak jak po otrząśnięciu drzewa oliwnego zostają tylko dwa lub trzy owoce na samym wierzchołku, cztery lub pięć wśród gałązek drzewa, wyrocznia Pana, Boga Izraela. W tym dniu człowiek spojrzy ku swojemu Stwórcy i zwróci oczy ku świętemu Izraela. Nie spojrzy więcej na ołtarze bożków dzieła rąk swoich, nie popatrzy na wytwór swoich palców, na aszery i bałwochwalcze ołtarze. W tym dniu warowne miasta Izraelitów staną się jak te, które ze względu na nich opuścili Chiwwici i Amoryci, będą one pustkowiem. Bo zapomniałaś o Bogu twojego zbawienia, nie pamiętałaś o opoce twej mocy. Dlatego choć sadzisz drzewka rozkoszne i zasiewasz wyszukane rośliny, w dniu zasiewu je odgradzasz, pielęgnujesz od rana, by mogły rozkwitnąć, zginie ich plon w dniu zagłady i nieuleczalnego bólu. Biada, zgiełk wielu ludów, burzą się jak rozhukane żywioły morza, szum narodów, jak gdyby szalał szum wód wezbranych. To szumią narody jak wielkie wody, lecz gdy Pan je poskromi, pierzchną daleko, miotane przez wicher jak plewy na wzgórzach, jak tuman kurzu przez huragan. Wieczór przynosi przerażenie, lecz nim nadejdzie poranek, wszystko mija. Taki los tych, którzy nas pustoszyli, taki los tych, którzy nas ograbiali. Kochani, bardzo piękne porównanie jest dzisiaj w tym rozdziale, dosyć krótkim. To porównanie o tym, że jakby ostaną się na drzewie tylko niektóre owoce, że jest na drzewie dużo owoców, to chodzi akurat o oliwki, i kiedy się drzewem potrząśnie, to właśnie zostanie tylko parę tam w jednym miejscu, parę w drugim. Kochani, to potrząsanie życiowe sprawdza, czy naprawdę zakorzenieni jesteśmy w Bogu. Kochani, żadna sztuka wyznawać wiarę, żadna sztuka jakby być Panu Bogu, nie wiem, bliskim, wiernym i tak dalej, kiedy wszystko idzie dobrze. Żadna sztuka ufać, kiedy wszystko idzie dobrze. Kochani, zawsze mówimy, że gdybym tylko mi się lepiej powodziło, to bym ufał Panu Bogu, nie? Kochani, wtedy to jest żadna sztuka ufać Panu Bogu. Właśnie wtedy, kiedy się wszystko nie powodzi, kiedy jest wielkie trzęsienie w twoim życiu, wtedy Panu Bogu zaufać. To jest właśnie wyraz prawdziwej ufności. Więc jakby, kochani, nie bójcie się tego, że właśnie dopiero w momentach pewnych wstrząsów okaże się, czy jesteście przymocowani do drzewa, czy też jesteście bardzo luźnym owocem, który co prawda jest przy drzewie, ale zaraz się oderwie. To są momenty, kiedy jesteśmy sprawdzani. Trzeba się na takie sprawdzenie przygotować.